Płyniemy. Cześć. Dzisiejsze spotkanie rozpocznę od niezwykłych słów, potężnych słów, które będą miały wpływ na Twoje ciało, Twoje pole energetyczne, pole informacyjne, Twoje zaufanie do siebie, Twoje samopoczucie, Twoją komunikację ze sobą i ze światem. Te słowa to: moje piękne serce zwraca się ku sobie. Właśnie z takim gestem, kiedy swoją prawą dłoń kładziesz na swoim sercu. Więc za chwilę opowiem historię związaną z tą praktyką, której chciałabym Cię nauczyć, tym małym rytuałem, który może się stać niemal święty dla naszego życia, dla nas samych i który może mieć naprawdę ogromne znaczenie na poziomie świadomości, podświadomości, na poziomie naszych uczuć, na poziomie fizyczności. Czyli moje piękne serce zwraca się ku sobie. Czyli świadomość serca zwraca się ku sobie, ku świadomości serca. Tak jakby ta najpiękniejsza świadomość zwróciła się ku sobie. Więc za moment o tym opowiem i z mojej perspektywy, takiej filozoficznej bardziej perspektywy powiem, co się wtedy może wydarzać w naszej przestrzeni życiowej, kiedy wypowiadasz te słowa bardzo świadomie, bardzo intencjonalnie, z pełną wiarą. Co się może zadziać faktycznie bezpośrednio w twojej świadomości, podświadomości, na poziomie twoich uczuć, twojego ciała i w komunikacji z zewnętrzną rzeczywistością. Bo przecież pamiętajmy, że nic na zewnątrz nie dzieje się bez wewnętrznej przyczyny. Więc może to się stać naszym pięknym rytuałem, kiedy nauczymy się nie tylko w tych trudniejszych momentach, ale też w takich momentach, kiedy potrzebujemy się na chwilę zatrzymać, kiedy potrzebujemy usłyszeć wewnętrzny głos intuicji. Nie tylko kiedy się czujemy pogubieni i kiedy jest nam ciężej, ale także kiedy mamy poczucie, że jesteśmy na rozdrożu, że czujemy się bezradni, że jesteśmy w lęku. Moje piękne serce zwraca się ku sobie. Więc dedykuję ten materiał i to spotkanie wszystkim tym, którzy chcą poczuć więcej tego flow życiowego, tego przepływu w sobie. Dedykuję ten materiał wszystkim tym, którzy chcą sobie przywrócić zdrowie. Dedykuję ten materiał wszystkim tym, którzy chcą więcej harmonii, ale też tym, którzy trochę się pogubili w swoim życiu i nie wiedzą, w jakim kierunku iść. I też tym, którzy odczuwają tak duży ciężar, że zupełnie żadne metody i techniki radzenia sobie nie pomagają. Więc uważam, że Po pierwsze, nasze serce nam służy. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jeśli dobrze pamiętacie z moich materiałów już dawnych, że serce ma ogromną, bodajże 40 tysięcy neuronów. Ono ma swoją świadomość. Notabene sygnał płynący z serca do mózgu jest bodajże 5000 razy silniejszy niż z mózgu do serca. Więc nasze serce jest w stanie wprowadzać siebie i cały nasz organizm i całą przestrzeń naszą osobistą w tak zwany koherentny stan, czyli spójny stan, dzięki któremu jesteśmy w stanie przywracać harmonię. Natomiast w tej koherencji i w tym uspokajaniu swojego serca, tym głaskaniu swojego serca jest coś więcej. I akurat te słowa, ten rytuał, ta praktyka, którą chciałabym Ciebie nauczyć i zachęcić, żeby ją stosować, jest jedną z najprostszych rzeczy, którą możemy zrobić. I otóż ona pojawiła się w moim sercu zupełnie nagle i spontanicznie. W momencie, w zasadzie to <laughs> było wczoraj, kiedy z jednej strony moje życie jest takie barwne i takie pełne i takie szczęśliwe, a z drugiej strony wydarza mi się jakiś zakręt, taki mocny zakręt życiowy, gdzie zdałam sobie sprawę z własnych programów, obciążających programów, które w jakiś sposób pewien obszar w moim życiu niszczyły, który stał się, przez co odczuwałam ogromny ciężar. I w takiej totalnej bezradności, a już próbowałam wszystkiego, w takiej totalnej bezradności poddałam się. Moje ciało opadło na łóżko, które tutaj mam obok. I <clears throat> wtedy przyszły te słowa. Wtedy przyszły takie niewymuszone słowa, które poczułam, że przyszły z jakiejś przestrzeni, może kwantowej, może boskiej, może podświadomościowej, może z jakiejś kolektywnej świadomości. Ale poczułam, że to jest coś większego niż to, co by wymyśliła sama moja głowa. Więc moje piękne serce, i to ważne, żeby powiedzieć piękne serce, bo każdy z nas ma piękne serce. Możemy dyskutować o gustach, możemy dyskutować, co jest ładne, co jest brzydkie, ale moim zdaniem nie ma opcji, żeby serce nie było piękne. Serce każdego z nas jest piękne. Więc to jest ważne, żeby dać sobie przyzwolenie i dać sobie uznanie dla swojego pięknego serca. Stąd ten przymiotnik piękny. Więc <clears throat> moje piękne serce Więc moje piękne serce zwraca się ku sobie. I przyszły do mnie te słowa i wypowiedziałam je kilka razy, kładąc rękę właśnie na swoim sercu. 3 razy w zasadzie. <laughs> Może nam to przypominać jeden kościelny gest. Ale myślę, że tutaj <laughs> tkwi więcej mocy i energii, którą sobie dajemy. Moje piękne serce zwraca się ku sobie. Moje piękne serce zwraca się ku sobie. Moje piękne serce zwraca się ku sobie. I zauważ, że w tym geście, czyli ja przyjmuję, to jest ja przyjmuję. Ja przyjmuję z powrotem energię od wszechświata. Ja zbieram swoją energię ze wszystkich rzeczy, na które rozproszyłam te myśli i swoje zainteresowania i przejmowanie się i zamartwianie, czyli zbieram z tej przestrzeni zewnętrznej, tego, co może stanowić ciężar, co może stanowić zmartwienie. Zbieram swoją nie tylko świadomość, ale swoją energię i przywracam ją do siebie, czyli moje serce zwraca się ku sobie i poczuj to. Za chwilę pójdziemy dalej, ale dajmy sobie na to przestrzeń. Zauważ, że to jest taki, nie ma dużo takich filmów na tym kanale. Większość filmów jest albo są samymi medytacjami, albo są na pograniczu nauki i duchowości. A ten pierwszy raz, ciekawi mnie, jak przyjmiecie to spotkanie, bo ono jest dość intymne. I ja nagrywam ten materiał i ty go obejrzysz za kilka dni, ale ja już tworzę nasze wspólne tu i teraz, naszą, ponieważ czas i przestrzeń są względne, więc twoje tu i teraz jest moim tu i teraz. Twoja przestrzeń jest moją przestrzenią, moja przestrzeń, zapraszam cię do niej, jest twoją przestrzenią. Możemy się tutaj spotkać i zauważ, że jakby nagrywam ten materiał, patrząc w kamerkę telefonu, ale czuję tam ciebie. Czy jest to możliwe? Długo ćwiczyłam, <laughs> długo ćwiczyłam w połączeniu świadomości z innymi ludźmi, żeby odczuwać to jako totalnie realne. Tak jakbyś siedziała, siedział naprzeciw mnie i słyszałabym bicie twojego serca. Daj sobie poczuć, nawet jeśli nie słyszysz tego jakby zmysłami, czuciem czy słyszeniem, to wyobraź sobie, twoje serce bije i ono bije dla ciebie.
I <laughs> jednocześnie daj mi znać, jak przebieg tego spotkania, jak energia tego spotkania na ciebie wpływa. Bo moją intencją jest, że kiedy mówię do ciebie i słowa płyną, i one nie płyną z mojej głowy, one płyną właśnie z mojego serca, że ten przepływ ma cię uspokajać, że ma ci przypominać, że twoja dusza jest w zaufaniu, że mogą się dziać różne rzeczy, ale twoja dusza jest w zaufaniu, a twoje serce może zwrócić się z powrotem ku sobie. A zatem znowu, na nowo, zobacz, przywołaj tą rzecz, z którą ci tak ciężko. Obojętnie, co to jest. No, pooddychajmy tym. To musi być trudne. To jest niesamowite, ale energia mnie prowadzi i przynajmniej do części z was, osób, które naprawdę poczuły siebie w doświadczeniu, które jest trudne. Więc to jest trudne. Bardzo rzadko idziemy do lustra i mówimy sobie: Adam, Ania, Klaudia, kurde, to jest trudne. To było naprawdę trudne. I kiedy mówię do ciebie, mówię też do siebie. Za rzadko mówimy o tym, przyznajemy, że coś jest trudne, staramy się być twardzielami, zamykamy się, budujemy pancerz ze swojej skóry. Tymczasem rzeczy są trudne. I później włączają nam się różne paranoje, włączają nam się nałogi, lęki, różne choroby psychiczne, też depresje, które są coraz bardziej powszechne. A to dlatego, że cały czas sobie odmawiamy, by nasze serce zwróciło się ku sobie. Jesteśmy cały czas w jakiś sposób dla innych, w gonitwie, za czymś lepszym. Być może za pieniędzmi, być może za miłością, być może za lepszym wyglądem, być może uciekamy od czegoś. Natomiast kiedy mówisz, i znowu za moment powtórzymy, moje serce zwraca się ku sobie, tak jakby zatrzymujesz się. I proszę cię, zrobimy tą praktykę jeszcze za chwilę dwa razy w dwóch kontekstach. Ale pomyśl o tym, że kiedy będziesz wypowiadać te słowa trzy razy z ręką na swoim sercu, moje serce zwraca się ku sobie. To tak jakbyś się zatrzymywał, zatrzymywała i cały świat i wszechświat się zatrzymuje dla ciebie. I słyszy te słowa, i uznaje te słowa. I w pierwszej kolejności spróbujmy może w kontekście tego, co jest właśnie takie trudne. Czyli Możesz zobaczyć, możesz przepuścić, bo to jest dobrze przepuścić każde trudne doświadczenie, jakby wpuścić w ciało, poczuć w barkach, w gardle, w nogach, w brzuchu, w głowie. Każde trudne doświadczenie w jakiś sposób robi spustoszenie w ciele i później ciało choruje, dlatego że my nie przepuszczamy ostatecznie tego, że my to na poziomie ciała zatrzymujemy i później te emocje, wyparte emocje się kumulują. I część osób będzie je czuła w jelitach, część osób w kręgosłupie, część osób będzie miała problemy z zębami, część z migrenami, jeszcze inna część z jakimiś rodzajami nowotworów, dlatego że nie przepuszczamy emocji przez siebie. One, jak przepuścisz emocje przez ciało i one sobie pójdą, zostaną przepuszczone, ugruntowane, pójdą do ziemi, to jest to znacznie zdrowsze niż próba nieczucia, uporczywe odmawianie sobie czucia. Więc w tym momencie tą trudną sytuację, którą przeżywasz, którą masz, ten swój ciężar możesz przyjąć na klatę i poczuć i uznać, nie wypierać, uznać, powiedzieć: ok, to jest część mnie, moje ciało może to poczuć. I będziemy tą trudną sytuację rozpuszczać poprzez nasz rytuał, naszą praktykę. Czyli kiedy to przyjmujesz, nie oceniaj tego, nie próbuj wypierać, nie próbuj odrzucać. To jest twoje. To jest twoje doświadczenie. Twoja dusza zabierze to ze sobą. Natomiast na ten moment potrzeba nam mocy, żeby dać sobie ogrom współczucia w tej sytuacji. Więc uwaga, kiedy jesteś teraz ze mną, możesz patrzeć w moje oczy albo zamknąć oczy i przyjąć sytuację, która jest trudna, tę blokadę, jakiś rodzaj lęku, może zawstydzenia, może ciężaru. I nie walczyć z tym, po prostu przyjąć i wypowiedzieć na głos, kładąc rękę na sercu. Moje serce zwraca się ku sobie. I dodamy jeszcze piękne serce. Jeszcze raz. I poczuj siebie, poczuj siebie z poziomu serca. Moje piękne serce zwraca się ku sobie. Słuchajcie, czuję, jak wibracje pracują i płyną. Chociaż moje tu i teraz jest niby w innym momencie niż twoje tu i teraz, ale one się łączą, bo czas jest względny i przestrzeń bo czas jest względny i przestrzeń jest względna. Więc idziemy dalej. Jeszcze raz. Ręka na sercu i moje piękne serce zwraca się ku sobie.
I poczuj, że oddychasz inaczej, energia inaczej płynie. Tak jakby cała świadomość, nie rozpraszasz świadomości teraz na to, co jest, nie oceniasz, tylko po prostu sprawiasz, że moje serce zwraca się ku sobie. Z powrotem twoja energia wraca. Przepięknie o tym mówi Adamus Saint-Germain, który w swoich przekazach podkreśla, że żeby <clears throat> żyć na wyższym poziomie, żeby mieć piękniejsze życie, musimy w pierwszej kolejności postarać się, aby nasza energia wróciła z powrotem do nas. I myślę, że ta afirmacja, która do mnie przyszła, no nie wiem, może sam Adamus mi to podrzucił, <laughs> daj znać Adamus. A może to przyszło z naszej wspólnej przestrzeni, gdzie tak dużo pracujemy z sercem, że te słowa, czyli ta afirmacja, ta praktyka będzie miała ogromną moc, aby sprowadzać z powrotem energię do siebie. Czyli jeszcze raz. I zobacz znów, zobacz, poczuj jak coś, ile się zmienia podczas tego spotkania. Moje serce zwraca się ku sobie. I nawet jeśli nie oglądasz, a tylko słuchasz, poczuj tę energię, która płynie z tego spotkania, z moich słów, ale tak naprawdę twoich słów, bo ty to wypowiadasz również na głos. Ty to czujesz. Ty robisz właśnie w tym momencie głęboki, transformujący proces, który może wpłynąć na chwilę obecną, ale być może pójdzie tak głęboko, jeśli tak zechcesz, jeśli w to uwierzysz, że pójdzie echem, możesz to sobie wyobrazić, jak to może być silny proces. Moje serce zwraca się ku sobie i wyobraź, że jest to jak kamień rzucony w wodę i tam rozchodzą się te kręgi na wodzie, że echem ta afirmacja rozchodzi się na twoją całą przeszłość, twoją całą przyszłość, na poprzednie i przyszłe wcielenia, poprzednie i przyszłe pokolenia. Moje serce zwraca się ku sobie. No, fantastycznie, zaraz będzie ta mantra po prostu nam dźwięczeć w sercach i w głowie cały dzień. I teraz kolejna jeszcze rzecz, którą zauważyłam dzisiaj, praktykowałam sobie, nie nagrywałabym tego materiału, gdybym sama nie sprawdziła, jak to działa na mnie. Zadziały się, byłam na takim, chociaż jeszcze jestem po operacji też, więc niewiele mogę chodzić, ale poszłam na taki kilometrowy spacer, 1,5 kilometra, włóczyłam się <laughs> prawie godzinę. Ale co chwilę przystawałam i mówiłam, właśnie robiłam tę praktykę. Działa się dziwna rzecz, dlatego że tak jakby miałam takie poczucie percepcyjne, świadomościowe, ale w ogóle też energetyczne, że kiedy wypowiadam słowa moje piękne serce zwraca się ku sobie, tak jakby wszystkie sprawy, które zajmowały mnie jakoś, które zasysały moją energię, które zabierały moją uwagę, które przysparzały zmartwienia, które zabierały spokój i harmonię, Tak jakbym znalazła się w oku cyklonu. To nie było tak, że one zniknęły. One zaczęły wirować dookoła, a ja byłam w środku. I tak jakby ta energia wirowała, ale ona była w oddaleniu, a ja byłam w środku, byłam uziemiona i byłam centralnie w swoim sercu. Więc teraz, zanim skończymy to spotkanie, poproszę cię, żeby sobie jeszcze raz wyobrazić. I teraz zobacz, jeszcze raz powtórzę te słowa, a ty możesz sobie wyobrazić, że kiedy wypowiadasz te słowa, wszystkie twoje sprawy, wszystkie te, którymi się ekscytujesz, ale też te, które są trudne, te, które odkładasz, wszyscy ludzie, wszystkie wydarzenia, doświadczenia, te planowane, te przeżyte, tak jakby to wszystko kręci się wokół, tak jak wieje, jest podmuch w oku cyklonu i tam jest, to cyklon porusza wszystko, ale ty jesteś w środku i nic się tobie nie dzieje. Jesteś w totalnym spokoju, w totalnej harmonii, w totalnym uziemieniu. Więc wyobraźmy to sobie. Wyobraź sobie, że wszystkie sprawy, wszystkie zmartwienia wirują wokół ciebie, a ty z gestem prawej dłoni na swoim sercu wypowiadasz na głos 3 razy. Moje serce zwraca się ku sobie. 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 Ach, no i daj znać, taki nietypowy materiał, prawda? Nietypowe spotkanie. Bardzo spontaniczne, bardzo z pola wyszło. Z dużą czułością, dużą wrażliwością. Daj znać, jak ci się podobało i cóż, płyniemy dalej, razem i wspólnie. Dziękuję za wszystkie komentarze, dziękuję za łapki w górę, dziękuję za dzielenie się tym materiałem. To ważne. To naprawdę ważne. Do zobaczenia. Puszczę ci oko jeszcze. Pa, pa. A, no i ważna rzecz. Jesteśmy dosłownie chwilkę przed naszą podróżą bohatera przez 7 centrów energetycznych, gdzie będzie dużo więcej czułości, jeszcze więcej czułości, gdzie będzie merytoryka, gdzie będą medytacje, gdzie będą wykłady. I 8 dni przepięknego, mocnego procesu. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Zapraszam bardzo, bardzo gorąco.
Moje piękne serce zwraca się ku sobie. Moje piękne serce zwraca się ku sobie. Moje piękne serce zwraca się ku sobie. Moje piękne serce zwraca się ku sobie.